Po prostu zwyczajnie się to wszystko zaczęło. Ponieważ byłem biskupem pomocniczym diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, gorzowskiej wcześniej, a pan Owsiak się zagnieździł tu w tej części Polski. To się wszystko zaczęło tak po prostu zwyczajnie. No, przyjeżdżały wtedy gdzieś około pierwsze kilkadziesiąt, potem sto tysięcy młodych ludzi do Żar. Szybko się zorientowaliśmy, że tam jest sporo sekt. No, jakby nie mogło być kościoła. To, to wszystko byłoby jakimś dziwnym antyświadectwem. I właściwie można powiedzieć, że zostawilibyśmy tych ludzi, jak byliby jak owce bez pasterza. Zostawilibyśmy ich i niech sobie robią co chcą, co chcą, a my sobie robimy swoje duszpasterstwo. Weszliśmy na plac. Pierwsze to było takie bardzo ciekawe. Ksiądz, który nazywa się ksiądz Piotr Matus z tej diecezji, pozbierał grupę młodych ludzi, nie pamiętam, takie małe kilkadziesiąt, i przygotowali krzyż. Rozpoznaliśmy tam teren i on mnie zaprosił, żebym przyjechał w momencie, kiedy oni będą wchodzili na plac i żeby poświęcić krzyż i że oni chcą po prostu już tam zostać. I ja wykorzystałem niejako tę sytuację. Wtedy byłem jeden dzień praktycznie na, na, na tym placu. Ewangelizacja zaczęła się tak normalnie gdzieś koło czwartku, tuż przed Woodstockiem. I pamiętam, moja, moja była decydująca właściwie pierwsza rozmowa. Ten ogląd już wskazywał na to, że nie może nas tam nie być, ale ja po prostu ciekawskich młodych ludzi, którzy się zebrali, skąd tutaj nagle dwóch facetów w sutannie, chyba jeszcze jeden kleryk był trzeci, co oni tutaj robią w tym miejscu. I, i usiedliśmy i zaczęliśmy gadać. I ja tak powiedziałem, powiedzcie mi, czego wy szukacie na Woodstocku. Właściwie po co przyjeżdżacie? I pamiętam, młoda dziewczyna, siedemnaście lat miała. Odpowiedziała mi w sposób taki bardzo jednoznaczny. Powiedziała tak: proszę księdza biskupa, ja wyjechałam na zakoń- po zakończeniu roku szkolnego z domu, wrócę przed rozpoczęciem następnego. Ja mogę księdza zagwarantować, nikt mnie nie zapyta, gdzie byłam i z czego żyłam. Nic mnie nie obchodzi. Ja wtedy powiedziałem, jeżeli na tym placu nawet by jakaś niewielka grupa takich ludzi była, to tym bardziej nie może nas tam nie być. I tak się właściwie to wszystko, cała historia zaczęła. Za rok już było oficjalne przygotowanie, za rok pojawiła się, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, bo to był dziewięćdziesiąt osiem pierwszy, pojawiła się nazwa Przystanek Jezus. Yy, Początki, wtedy już pojawiły się zespoły. Pamiętam, rozpoczęliśmy takim, taką sesją muzyczną przedwoodstockową na boisku szkolnym wynajętym specjalnie obok placu Woodstocku, gdzie był Malejonek, Lica, Całe to towarzystwo drugiego do Tymoteusza i, i próbowaliśmy poprzez takie wejście mocne muzyczne no zasygnalować, że jesteśmy, bo to trzeba było się gdzieś wpisać w tę rzeczywistość, która jest. W tej chwili to ci od Jezusa na placu są normalną rzeczywistością i, i nie ma, nie ma jakiegoś zdziwienia, że w ogóle jesteśmy. Natomiast to był początek, to było, trzeba było wejść jakąś, jakąś formą takiego akcentu, żeby wszyscy zobaczyli, że jesteśmy. Bo to jest taki świat, jak się nie wykrzyczy albo nie wytarguje swego, to w tym zgiełku bardzo trudno cokolwiek zobaczyć. Stąd było mocne uderzenie drugiego do Tymoteusza, taki piękny nocny koncert. Pamiętam z czwartku na piątek, czyli tuż przed rozpoczęciem Woodstocku. Wtedy oni byli bardzo na fali. Pamiętam, że część młodych jechało specjalnie na Tymoteusza, żeby w tę noc być. I to była taka piękna ewangelizacja, było bardzo dużo tych ludzi na koncercie. I to było... A potem już wchodziliśmy w plac. To już była ta zasada, która jest do dzisiaj, ona zmienia formy, kształty, ale istotą jest dojść do człowieka, być blisko, rozmawiać z nim i tak się, tak się przystanek stał przystankiem. Od samego początku wiedzieliśmy jedno, że to nie może być ewangelizacyjna propaganda. Ani, choć, choć trochę tam tego przecież było, ani wojna z panem Owsiakiem, bo to bez sensu jest wszystko. Myśmy chcieli wejść na ten plac i powiedzieć im, że na tym targowisku, gdzie im proponują różne rzeczy, od początku tego, co Jurek kiedyś tam mówił, rób to, co chce ta, poprzez y, propozycje sekt, grup, licho wie jeszcze tam kogo, krysznowców i wszystkich innych, chcieliśmy powiedzieć, słuchajcie, jest Jezus, jest Ewangelia y, i to jest fantastyczna przygoda życiowa, to jest wspaniała szansa też dla życia i jakiś fundament, na którym można się oprzeć i zbudować mądre, sensowne życie. Ale na tym placu są, jest ogromna ilość ludzi wielorako zdystansowana od Kościoła. Poprzez brak jakiegokolwiek wprowadzenia, inicjacji eklezjalnej, po prostu nikt im nigdy do Kościoła ich nie zaprowadził. Byli u pierwszej komunii najczęściej gdzieś tam, potem pozostawieni sami sobie, oddryfowali. Bardzo często funkcjonujący w głowach według schematów, sloganów popularnie o Kościele, negatywnie funkcjonujących i oni to przyjmują, że tak jest, ponieważ są, Kościół jest im obcy, więc towarzystwo nieciekawe, nie warto się nim zajmować, nie warto do niego należeć. I, i ja powiedziałem, jeżeli to tak jest, to my musimy tak wejść na plac, żeby im samym sposobem naszego bycia zakwestionować ten obraz. Czyli można było tylko zrobić jedno, wejść z Kościołem, który na pewno jest Kościołem Jezusa i tak jak Jezus wchodził, otwarty, przyjazny, gotowy na dialog, gotowy na wytrzymanie również tego, że ktoś tam wykrzyczy takie czy inne bóle. Na tym placu są też ludzie niewątpliwie zranieni przez ludzi Kościoła, czy duchownych, czy świeckich, ale zranieni. Zranieni tym, że ktoś mówił, ja jestem wierzący, a równocześnie skrzywdził kogoś. Czasem zranieni przy konfesjonale, ileż ja takich ludzi sam osobiście wyspowiadałem po latach. I to, i to jest jedno. Jeżeli mamy tak wejść na plac, to pierwsze musi być maksymalne, proporcjonalnie do naszej wiary, dobrej woli, otwarcia, nasze spotkanie z Jezusem. To jest fundamentalna sprawa. Dać siebie ogarnąć Jezusowi, dać siebie chwycić. I to jest jedno. Ja przeczytam coś. Dziękuję za przystanek Jezus i za pokazanie mi Jezusa. Niestety nie mogę zostać do końca, bo mam zajęcia. Wiem bardziej, że idzie o to, by Boga mieć, niż o to, by więcej o Nim wiedzieć. Gdy mam Jezusa, mam wszystko. Gdy Go nie mam, nie mam nic, a wtedy jestem bardzo biedny. Dziękuję Wam za wszystkie świadectwa. To jest ktoś, kto pobył w tym roku chwilę. Poszedł trochę na plac i musiał wyjechać, nie wiadomo z jakich powodów. Coś tam, coś ma po prostu. Ale przyjechał, przyjechał na przystanek, żeby z kimś się podzielić, a sam spotkał Jezusa. Sam odkrył tajemnicę bardzo istotną, że to nie chodzi o to, żeby nafaszerować sobie tylko głowę, ale żeby go spotkać. I ktoś taki, w kim coś takiego pięknego się stało, jak pójdzie na plac, to się tym podzieli. Jak pójdzie na plac do nich, to będzie wiedział, jak im o Jezusie mówić. Będzie wiedział, co to znaczy spotkać Go, bo, bo Go spotkał mniej, bardziej, ale, ale już wie, co to jest to spotkanie. To nie jest tylko coś, co on wyuczył się, parę sloganów ewangelizacyjnych, czy takiej, takiej nowomowy kościelnej, gdzie się tak wszystko ładnie układa, tylko, tylko jak to się ma z życiem. Ja przywołałem tutaj w, w tych rocznych rekolekcjach, jest wzruszająca, wzruszające świadectwo sprzed paru lat dziewczyny, którą wiozłem rano w niedzielę, z Kosz... nie w niedzielę, tak, w niedzielę z Kostrzyna do Rzepina. Ja jechałem wtedy jeszcze jako biskup pomocniczy tej diecezji, odprawić mszę świętą i wyprowadzić grupę pielgrzymkową. A oni się rozjeżdżali z Woodstocku. I yy, wsiadła i, i wtedy ona mi właśnie tak pięknie opowiedziała, najpierw tragicznie, że przyjechała tu z chłopakiem, łajdactwa nie brakowało i, i alkoholu, i narkotyków. Potem on gdzieś popłynął, zniknął jej i ona tak sama chodziła. Myśmy wtedy mieli na koszulkach taki, taki piękny napis: jesteś ważny w oczach Boga. I ona mówi, nigdy nie byłam w niczyich oczach ważna. I tak chodziła, chodziła, kręciła się, nie miała odwagi i jakiegoś chłopaka zatrzymała i powiedziała mu, ty co to znaczy? A on zatrzymał się, ona mówi, na pewno się chwilę modlił, po czym podszedł do niej, przytulił ją A ona mi tak mówi, proszę księdza, pierwszy raz mnie ktoś przytulił i czułam, że on niczego nie chce, oprócz tego, że mi coś podarował. A, a potem cofnął się, uśmiechnął i powiedział, widzisz jak to jest? Tylko Pan Jezus to robi nieskończenie piękniej. I efekt takiej ewangelizacji, prawie bez słowa, efekt był taki, że jak ona wysiadała w Rzepinie przy dworcu, to, to powiedziała, księże, paskudnie żyłam, muszę pójść do spowiedzi. To jest, to jest cały przystanek z całym klimatem za wszelką cenę przyjaznej, przyjaznej yy, twarzy Kościoła, otwartej. Mi się zawsze kojarzy, yy, siedzi mi to, powiem to jeszcze w ramach naszych spotkań, yy, kiedy, kiedy Jan Paweł drugi tak pięknie powiedział, że, że Kościół yy, powinien być sakramentem, sakramentem, ale takiej delikatności Boga, którą On ma w stosunku do człowieka. Miłości, sakramentem miłości i delikatności Boga. I to jest istota naszego przesłania. I my od, od początku właściwie przystanku robimy wszystko, żeby tym ludziom właśnie poranionym pokazać taki Kościół, dać im takie świadectwo, bo ich żadny, żaden inny nie przekona. Tu, tu jest, my stajemy wobec sytuacji albo, albo, tu nie ma półśrodków, tu nie ma czasu na takie jakieś tam katechizowanie, tu jest ewangelizacja, świadectwo, kerygmat, taki jest Jezus, dzisiaj możesz Go przyjąć, nie ma na nic więcej czasu, na to, na to i może dobrze, ja nie wiem, może dobrze, bo jest tak pięknie, wspaniale, idzie się konkretnie, idzie się z naszym Panem, nie ma, nie ma czasu na tę całą otoczkę. I to jest, to jest przystanku, mnie to fascynuje jako biskupa i, i cieszę się, że, że taki, takiego kościoła tu doświadczam.
Po dziesięciu latach, po dziesięciu, e, Przystanek Jezus na Woodstocku, e, powiedzmy sobie, jest już taką normą.
Tak.
E, Jak reagują ludzie, czy to ci właśnie spoza, właśnie na księdza biskupa, jak ksiądz biskup czuje się na tym polu woodstockowym?
Ja teraz, no w tym roku akuratnie jeszcze mnie dopadły momenty słabości i tam prawie zdawkowo byłem, ale przez te lata to tam tych godzin spędziłem na tym placu sporo. To nie ma, to nie ma wątpliwości. I to było różnie. Na przykład bardzo często ludzie chcieli porozmawiać, to było bardzo znamienne, mówiąc, że oni właściwie nie mają okazji do rozmowy z biskupem w Polsce. Bo wszystko jest takie bardzo oficjalne. Trochę to jest tak, no bo się gdzieś przyjeżdża, jest oficjalnie celebracja, a naprawdę takich sytuacji, kiedy ludzie by mogli sobie usiąść, przyjść i ze swoim biskupem porozmawiać, To, to prawie nie ma. Jeżeli się gdzieś pojawiają, to w jakichś grupach, w czasie wizytacji. Najczęściej to ta część bardziej zaangażowana, albo rada parafialna, albo jakieś tam grupy, albo coś. Natomiast pozostała część, tak prawdę mówiąc, to jest taka zupełnie poza. No, jest przesłanie, jest kazanie, jest katecheza, jest coś, a to wszystko jest z jakiejś odległości. Proszę mi wierzyć, na przykład była taka ciekawa sytuacja na, na, jeszcze w Żarach, na początku, kiedy myśmy tam jedli, siadali i, i bardzo często młodzi ludzie przychodzili z tą swoją y, miską zupy, jak ja jadłem, przychodzili i mówią, a możemy się przysiąść? Myśmy jeszcze z biskupem nie jedli, a <laughs> możemy, naprawdę, i to z przystanku Jezus, nie z Woodstocku. Ludzie, którzy są w grupach, bo najczęściej tacy przyjeżdżają, bardziej gdzieś ukształtowani, uformowani, bardziej będący gdzieś tam w kościele, obecni żywo, a mimo wszystko, nawet oni, dla nich ten kontakt był taki mniej, mniej żywy, mniej bezpośredni. On zawsze był taki gdzieś tam oficjalny, sakramentalny albo podczas celebracji. I to naj, najczęstsze sytuacje, które, w których gdzieś tam w ogóle funkcjonowaliśmy. I oni, oni przychodzili, żeby, żeby być blisko. Bardzo często to były też rozmowy. Natomiast na Woodstocku to jest tak. Czasem, czasem były takie no, e, śmieszne, zabawne sytuacje, kiedy, kiedy ktoś z nich przychodził, taki Woodstockowicz, i mówi tak, mogę księdza biskupa dotknąć? Ksiądz biskup jest prawdziwy czy podróba? <laughs> Tak, dla nich to wszystko było zdziwi, takie zdziwienie trochę, że, że na tym placu gdzieś jest. Ale to wszystko miało znaczenie. To wszystko miało znaczenie. Natomiast ja to odkryłem po, po, po takim okrzepnięciu troszkę przystanku, w jednym, drugim, trzecim roku, kiedy myśmy już wiedzieli, jak na tym placu być i funkcjonowaniu, odkryłem, że, że najbardziej tu jestem potrzebny y, tym, którzy przyjechali na przystanek Jezus, a nie tyle na Woodstocku. Ja sam ewangelizacji na Woodstocku nie zrobię, choćbym sobie po tym placu łaził od rana do nocy. To nie jest tak. Ja w jakimś sensie muszę tu być tym, który duchowo dowodzi i, i odkryłem, że, że oni potrzebują. Oni wracają z placu, ja mam na przykład dużo rozmów zawsze w czasie teraz ostatnich lat przystanku tak zasadniczo z uczestnikami przystanku Jezus, a nie Woodstocku. I, i właściwie powiedziałem sobie, dobra, ja muszę tu być jako biskup dla, dla tych z przystanku Jezus. Im jest potrzebne poczucie, że to nie jest jakaś ich religijna partyzantka, tylko ten biskup jakby im legitymizuje Kościół. Pokazuje, że to nie jest coś, co oni sobie wymyślili, pięknie, ich hobby przystankowe czy, czy, czy kościelne, tylko że, że to jest działanie Kościoła, ponieważ w tym miejscu Polski to wydarzenie jest, to, to tam też jest Kościół.
Myślę, że warto postawić pytanie, czy nasze seminaria polskie przygotowują w sposób dobry, czy też bardzo dobry właśnie do takiego pójścia z Ewangelią?
Myślę, że naszym seminarium brakuje jednej rzeczy, właśnie takich y, sytuacji trochę mm, nauczenia młodego człowieka, młodego księdza, znajdowania się w sytuacjach y, nieklasycznie kościelnych. Bo to jest problem. Ileż razy ja tutaj słyszałem od chłopaków, młodych księży czasem, neoprezbiterów, którzy przyjechali, a po roku mówili, Boże, albo po roku pracy ktoś przyjeżdżał, bo sobie nie radził z młodzieżą, nie wiedział jak iść. Ja pamiętam taki przykład, który obrazuje dobrze, czego brakuje seminarium. Jeden z, przyjechał ze wschodniej części Polski, z diecezji zupełnie z tamtej, nie księdza, ale z tamtej części i powiedział, że, że on chodził do szkoły. Szedł z plebanii przez blokowisko. I tam siedzieli tak zwani blokarsi, tacy nie chodzący ani do szkoły, ani nigdzie. I on, nie wiedząc jak z nimi nawiązać kontaktu i bojąc się właściwie ich, chodził okrężną drogą do szkoły. I trochę, tak cały rok było, pierwszy rok kapłaństwa, i trochę go to irytowało. I gdzieś tam wyczytał tam o przystanku Jezu, o Woodstocku i postanowił po prostu wpuścić się, jak on to powiedział, na głębszą wodę. Przyjechał tu i jak ja go przywitałem, pamiętam, zaczęliśmy rozmawiać i on powiedział, proszę księdza biskupa, ze mnie żaden ewangelizator, ja tu przyszedłem się nauczyć, nie wiem, ksiądz biskup pomoże. Więc ja pamiętam pierwsze jego wejścia. Myśmy go, że tak powiem, podłączyli do takiej już zahartowanej grupy chłopaków, dziewcząt i on mówi, idź z nimi w plac. I już. Dostałem piękny list po pierwszym tygodniu września. Napisał mi tak. drugiego września, kiedy szedłem już na lekcję, przyszedłem obok chłopaków, przyszedłem, powiedziałem im, cześć chłopaki, jak się macie, co dzisiaj zamierzacie robić? I zaczęliśmy normalnie rozmawiać. Po tygodniu y, piszę do księdza biskupa, bo się umówiłem z chłopakami na spotkanie na plebanii w salce. To jest to, lęk. Myślę, że, że w naszych seminariach do takich sytuacji nie jesteśmy duszpastersko przygotowani. Przygotowani jesteśmy do klasycznych, do odprawiania nabożeństwa, do katechizowania może i do, do różnych rzeczy, natomiast do szukania ludzi chyba nie bardzo. I tego brakuje. A coraz bardziej będziemy musieli szukać, więc myślę, że seminaria czeka korekta formacyjna niewątpliwie, pastoralna też, bo, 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 bo to się już tak nie da. Myślę, że nawet w bardzo tradycyjnych częściach Polski już się nie da.
Jakby ksiądz biskup ocenił, czego brakuje dzisiaj w wychowaniu młodych ludzi?
My sobie jasno musimy powiedzieć, że problem jest w nas dorosłych. Problem to są, problemem głównym są ich rodzice. Oni się znikąd nie wzięli, nie, nie zjechali z kosmosu. Tacy. Oni nie dostali w domu tego, co powinni dostać.
Ja bardzo często powtarzam księżom, że, że nas Pan Jezus zapyta, czy myśmy dali młodym ludziom i dorosłym to, co powinniśmy dać. My często mówimy, zrobiliśmy swoje. Pana Jezusa to swoje będzie mało obchodziło. Czy myśmy dali wszystko, co powinniśmy dać, żeby oni mogli uwierzyć? Żeby oni mogli rzeczywiście uwierzyć. Ja myślę, że oni nie dostali w domu najpierw tego, co powinni dostać. To, to szukanie, to, to łapanie nie wiadomo czego nie bierze się znikąd. To jest miotanie się młodego człowieka, który nie miał szczęścia spotkać przyjaznej, pełnej miłości, ciepła rodziny i który będzie szukał, gdzie się da, czego się da, a ponieważ chce przeżyć coś ważnego, emocjonalnie mocnego, no to ponieważ jak nie umie tego znaleźć, no to dzisiaj daje mu się do ręki, mówi weź przełknij, zapij to i masz powera takiego, że aż hej, no i idzie ten młody człowiek w to. Miałem tu rozmowę dzisiaj z rodzicami, dawnymi moimi uczniami, ja tu byłem wikariuszem w pierwszym roku kapłaństwa już, na początku kapłaństwa i oni dzisiaj są rodzicami, nauczycielami i oni mówią mi, tacy jedni, ich dziecko ma dwanaście lat i dzwoni z kolonii, czy taki chłopak zżyty z rodzicami, dwunastolatek, i mówi: mamusiu, czy ja mogę sobie kupić Red Bulla? A czemu Red Bulla? Bo to tak się właśnie zaczyna. Oni, bo chłopacy tam się wygłupiają i nie śpią i, i ten, to ja bym wypił Red Bulla. To jest właśnie, od Red Bulla się zaczyna. Jeszcze nie, jeszcze nie dopalacze, jeszcze nic, ale Red Bull. Po co dwunastolatkowi Red Bull? Też chemiczny, ale to tak się zaczyna. Właśnie wypiją Red Bulla, wtedy nie śpią, rządzą, bo potem jest Red Bull, już jest za mało, wtedy trzeba wziąć kolejną tabletkę. To jest to, jest to, jak nie ma kogoś obok, nie ma osłaniającego. I ten ich synek nie wziął. Przyjechał do domu, mówi, nie wziąłem. Trochę to jest ciekawość. On nigdy jeszcze tego nie pił, więc trochę ciekawość taka dorastającego dzieciucha, trochę jest coś. I jeżeli ci ludzie nie mają osłony, dzisiaj nawet dobre rodziny osłaniają z trudem. Naprawdę, bo dzisiaj trzeba dzieci raczej nauczyć wyboru, dystansu, mądrości. Tego się nie da rozkazami. Z nim trzeba rozmawiać, trzeba mówić o tym, że trzeba mieć rozsądek, no bo, bo, bo na koloniach, bo wszędzie oni widzą, co się, co się dokonuje. To jest naprawdę, dzisiejsze wychowanie jest niewątpliwie trudniejsze niż kiedyś. Kiedyś rodzicom było łatwo osłonić, dzisiaj jeszcze jak nie mają dobrego rozeznania, to na przykład są szczęśliwi, bo dziecko siedzi w internecie, ale czym to dziecko się karmi? To bardzo często oni pojęcia nie mają. I, i to jest, to jest cały problem wychowawczy. Jeżeli nie ma zaufania, bliskości, ciepła, miłości, gdzie to dla tego dziecka będzie to tak ważne, że jest gotowe poświęcić różne inne atrakcje, to, no to, to szansa na, na, na pomoc jest niewielka. Analogicznie w Kościele, jak to będzie urzędowe ciągle, jak ten akcent Kościoła instytucjonalnego będzie pierwszy przed Kościołem, wspólnotą, ciepłem, no to, no to trudno, żeby się ludzie zachwycili urzędem. Urzędu nikt nie kocha. Czy on jest urzędem państwowym, czy kościelnym, to nie ma już wielkiego znaczenia. Kocha się wspólnotę bliskich ludzi, a nie, a nie urzędy. Jeżeli nie, nie wybrniemy z tego i ciągle ten akcent urzędowości, załatwiania i papierów będzie dominujący, to, to trudno tym zachwycić.
Myślę, że w każdej diecezji doświadczamy tego, tego braku takiego dobrego wychowania. Ja chciałbym poprosić księdza biskupa o takie dobre słowo wsparcia, czy też może wskazówkę dla rodziców.
Warto dać dzieciom dużo. Warto dzieci, dzieci kochać. Na przystanku Jezus powiedziałem, ja mam osobiste świadectwo, które mi wystarczy i może rodzicom się przyda jako argument na całe życie. Ja wychowany zostałem na wsi i kiedyś się zagapiłem ze statkiem krów w polu, miałem dwanaście lat. Miałem dwanaście lat i wracałem, płakałem, ludzie zwiali z pola, uciekli do domu, ja nie zdążyłem i waliły pioruny wokoło i w tej burzy nagle biegła do mnie mama. W domu było młodsze rodzeństwo, ja wykrzyczałem, mamuś, jak nam się coś stanie, to co będzie w domu? Moja mama wtedy powiedziała najpiękniejsze słowa miłości, jakie w życiu znałem. Synku, jakby ci się coś stało, to po co ja mam żyć? Potem dorastałem, zachwycałem się ludźmi, yy, pierwsze przyjaźnie, jakieś tam chodzenie z dziewczyną, takie jak to wtedy bywało, myślę, że, że zdrowsze. I, I nigdy nikogo nie pytałem, co to znaczy kochać. Kiedy zostawałem księdzem, też nie. Yy, mama mi dała lekcję. Yy, jakby jedna lekcja, to nie była tylko jedna, ale ta jedna by mi też na życie wystarczyła. Więc ja namawiam rodziców do, do takiej choćby jednej dobrej lekcji miłości, kiedy dziecko nie ma cienia wątpliwości, że ta mama czegoś ode mnie chce, czasem mnie upomina, czasem żąda lub karci, a lub tata, ale kochają. Jak się to, jak to dziecko odkryje, nie ma piękniejszej pomocy.